Hej, witam. Zaprezentuję Wam dzisiaj wczorajszy zakup. Jest to Honda CBR 1100XX, wtryskowa wersja 2005 rok, czyli już ta poliftowa na zegarze innym. I teraz tak, słuchajcie, motocykl jest motocyklem serwisowanym. De facto w Hondzie był serwisowany do 35 tysięcy kilometrów chyba, to ostatni serwis z Hondy. Natomiast potem był serwisowany w firmie o nazwie Motoport Holandia, można sprawdzić jego historię. Ostatnie 2 lata motor tak naprawdę przestał, bo właściciel tego motocykla zostawił w tej firmie Motoport na sprzedaż ten motocykl, w międzyczasie nowy kupił i ten motocykl tak sobie stał, stał, stał. Myśmy go wreszcie odkupili. Stan motocykla naprawdę jest piękny. Jest to motor absolutnie bezwypadkowy. Wszystko tu jest fabryczne. Fabryczne są tarcze hamulcowe, każda naklejka, każda owiewka. Nigdzie nie był przewrócony. Drobne ryseczki tam Wam pokażę z lewej strony. Motor jest absolutnym bezwypadkiem. Żaden plastik nie jest pęknięty, nadpęknięty. Przywieźliśmy go naprawdę takiego bardzo brudnego. Nie wiem, dlaczego on taki był zakurzony, zabrudzony. Myśmy go umyli. No to dzisiaj, jak po umyciu okazało się, że ten motocykl naprawdę wygląda, słuchajcie, przepięknie. Dobra, pokażę Wam go z bliska. Jak to wszystko tutaj się pięknie prezentuje. Zobaczcie, no znajdziemy jakieś takie rzeczy z eksploatacyjnych. Patrzcie, naklejeczka, fabryka, błotniczek, fabryczka, naklejki boczne, wszystkie są fabryczne. I teraz najlepsze rzeczy, które zawsze mi się podobają w takich motocyklach, no starych, no jakby nie patrząc. Zobaczcie, jak ten zacisk wygląda. Tu są cechy producenta. Zobaczcie, jak ta nakrętka wygląda. Ona jest zaśniedziona, taki ma śniedź, już wiadomo był ten, ale zobaczcie, ona jest niebieska. Czy te śruby, one nigdy nie były odkręcane i one są aż takie lekko niebieskie. Oczywiście, gdyby je wypolerował, będą piękniejsze. I teraz tak, 63 tysiące przebiegu, nie ma żadnego rantu. Zobaczcie. Typowo autostradowe użytkowanie motocykla. Tu nie mamy żadnego ranciku. Felgi, zobaczcie. Żadnych odprysków, żadnych, no na rancie, to tylko tyle brud. Tutaj ślad od ciężarka jakiegoś poprzedniego, ale zobaczcie, nie ma tutaj nic na tych rantach od felg. Czyli nawet jeżeli ktoś zmieniał tę oponę, to potrafił ją dobrze zmienić, żeby nie było śladu. Opony ocencie sobie sami. Według mnie bardzo ładne. Nie ma tutaj żadnych uszkodzeń. Zmieniona jest szyba na Puiga, wyższa, bardziej taka turystyczna ta szyba. Te śrubki, zobaczcie, co jest wszędzie, jest błysk. Są brudne w środku, ale one są piękne, błyszczące. Czy te śrubeczki. Tu nie było nic podmieniane. Znajdziemy jakieś takie, widzicie, eksploatacyjne odpryski. Tu jakąś taką ryskę na klamerce. O, zauważyłem grzane manetki. Jedyną rzeczą taką, nie wiem, czy to widać, tu pod kątem takim mocnym, jak się spojrzy, to jest taka minimalna wgnioteczka. Spróbuję uchwycić, to nie wiem, czy to będzie widać, ale ja to widzę.
Zobaczcie, tutaj tabliczka znamionowa, ta rama, to wszystko jest piękne, te śrubki, tu dekielek, nigdzie się nie łuszczy, nic tu nie odchodzi. Zobaczcie te sety, wszystko, ten wahacz, wszystko jest naprawdę bardzo ładne. Wydech w tym motocyklu. Pod siedzeniem znajdują się, słuchajcie, do niego książka serwisowa, instrukcja obsługi, klucze serwisowe, czyli wszystko, co taki motocykl ma wyjeżdżając z serwisu, to ten motocykl z sobą posiada. Zobaczcie, tu tarcza hamulcowa. Widać, że to jest stara tarcza, że to nie jest ten, ale zobaczcie, jak śrubki wyglądają. Niebieskie. Kanapa nigdzie nie pocięta, no bo ten przebieg jest, słuchajcie, znikomy. Zobaczcie tylnią oponę. W niej jest farba jeszcze. Ta producentka, kreski. O, sorry. Tu też pewnie jest jakaś historia tego motocykla, bo wiem, że w Motoporcie myśmy go stamtąd brali i tam jest historia. I pewnie tutaj też był w tej firmie serwisowany. Nie jest przypadek, że ta ramka jest z takim napisem, a nie innym. Zobaczcie, każda naklejka, każdy plasticzek i jest tutaj taki, jak powinien. Zobaczcie na ten napęd. <laughs> Zobaczcie, nówka. On był 2 lata temu zakładany, ale ma przebiegu ma parę kilometrów, dosłownie, bo mówię, ten motor ostatnie 2 lata przestał w serwisie, z którego ja go odkupiłem. Wszystko jest na miejscu. On jest jeszcze tam do domycia tak naprawdę. A, dodatkowo ma automatyczną smarownicę łańcucha, czyli tutaj jest zamontowana pod siedzenie smarownica łańcucha. W tym miejscu dbać o olej, tylko żeby tam był i obsługa napędu staje się prostsza. Znajdziemy oczywiście takie rzeczy, no to już jest wiek, powoduje to i że to się łuszczy. Myśmy tego nie podmalowywali, bo za chwilę by była afera, że ktoś malował ten motor, że jest cały malowany. Jest w 100% fabryczny stan. I patrzcie tutaj. Nie ma nic, żadnego ranciku. Klocki tam zajrzę. Ładne są klocki, też nie trzeba tutaj zaglądać. No mówię, słuchajcie, motor jest naprawdę fajny. O ryskach, które mówię, to nie wiem, czy to widać. Tu jest takie, słuchajcie, małe nadpęknięcie przy plasticzku i tu jest parę rysek. Dosłownie. To jest wszystko. I tutaj przy tej śrubce jest takie nadpęknięcie. To jest jedyny mankament, który ja zauważyłem na motocyklu z wizualnej rzeczy. Grzane manetki, te płyny, zobaczcie, w zbiorniczkach. Piękne. Dwa kluczyki. Cykniemy go. Ja 10 minut temu nim się kawaczek przejechałem tutaj, żeby go sprawdzić. Chodzi naprawdę ten motocykl pięknie, prowadzi się pięknie.
No, jest egzemplarz naprawdę, który można pochwalić, można się nim zadowolić i jest naprawdę tutaj uszanowany sprzęt. Przede wszystkim mówię, historia jest znana, jest serwisowany, jest książka serwisowa, no i stan tego motocykla totalny bezwypadek i bardzo czysty. No 20-letni motocykl w takim stanie nierzadko się zdarza. Ten jest naprawdę fajny, nie? Sprawdzimy potem, czy grzane manetki się chodzą, czy nie. Kieruneczki, jeden, drugi, trąbik działa, światła się przełączają. No fajny, słuchajcie, fajny egzemplarz, nie? No to oczywiście można było coś tam sobie od siebie poprawić, na przykład tu jest takie podrapanie, pewnie jakiś, to wygląda na to, że tu była jakaś torba zamontowana i te śrubki. Można to pomalować, można kupić takie naklejkę fajną karbonową, która zakryje te takie niedoskonałości. Chyba mamy nawet taką naklejkę, więc powiedzmy, że my ją sami już nakleimy na ten motocykl. Pewnie mam gdzieś coś takiego. Słuchajcie, no egzemplarz naprawdę w fenomenalnym stanie. Może nie nowy, nie ideał, ale 20-letni pojazd, który wygląda tak, to nierzadko się zdarza. No i słuchajcie, przebieg 63 tysiące, to jest nic, dosłownie nic na taki motocykl. Jakby przelicząc to na lata, no to wychodzi 3000 na rok, no to piękny motocykl. Słuchajcie, i druga sprawa, mamy takie dwa motocykle. Jeden jest już na ogłoszeniu, tam nie ma prezentacji, bo tamten motocykl jesienią kupiliśmy. Jest identyczny kolor, identyczny stan, identyczna cena. Nie ma jedynie prezentacji, więc przyjeżdżając do nas obejrzycie dwa motocykle. Tamten ma chyba szybę ma oryginalną, ten ma zmienioną już na troszeczkę wyższą, bardziej wyprofilowaną, chroniące kierowcę przed wiatrem.
Za chwileczkę spróbuję tą kanapę zdjąć, pokażę Wam jeszcze, jak tam pod kanapą to wygląda. Możliwe, gdybym to zostawił, to bym lagi odświeżył, ale to są dwie, mówię, różne rzeczy. Jeden powie, że niedobrze, bo odświeżone, malowane, kombinowane. Drugi powie, że fajnie wygląda, ale to już zostawiam przyszłemu nabywcy. Niech on sobie podejmie decyzję, czy chce mieć pełen oryginał, czy ma być jedna rzecz podmalowana. Słuchajcie, to nawet stopki są wszystkie w oryginale. Nic nie było tutaj dołożone lakierniczo. Tak jak go fabryka wypuściła, tak jest do dnia dzisiejszego ten motocykl utrzymany. O, manetki się zrobiły cieplejsze. O, wentylator już zaczyna się tam odzywać. Czekajcie, gdzie on ma się... A, dobra. Poczekajmy, zobaczymy pod